Na ziemi zewsząd downy się zaciągają, gdy na planecie chromosom kosmici atakują. Nie boją się downy walczyć o naszą ojczyznę. Bitwa nad chromosomem, honor w nich tkwi. Oh yeah. Walczymy z kosmitami, nasze serca biją mocniej. Rasa legendarnych downów, nieugięcie trwamy tu. Bitwa z chromosomami, nasza siła niezniszczalna. Niezniszczalna. Wiem, że razem zwyciężymy, razem pokonamy ich. Oh yeah.